Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Bednar T V. Jak widzicie, jesteśmy przy moich zbiorniczkach. Troszkę Wam tutaj o nich opowiem, co tutaj się zmieniło i tak dalej. W pierwszym zbiorniczku pięćdziesiąt litrów, oczywiście standardowo mamy tutaj pielegniczkę Ramireza motylkową. Tu widzicie samiczkę. Już powoli robi się gruba, więc pewnie niedługo coś tutaj się wydarzy. Tutaj oczywiście na czele samiec od razu podpływa do szyby, że tutaj pilnuje swojego terenu. Bardzo piękna odmiana. Bardzo mi się podoba. Mam tylko oczywiście jedną parkę, ale coś może uda się więcej niedługo. W drugim zbiorniczku pięćdziesiąt litrów oczywiście mamy tutaj też pielegniczkę Ramireza, ale Electric Blue. Tutaj mamy oczywiście jednego samca i trzy samiczki doszły. Znaczy doszły dwie. Jedna była. Dostałem je od kolegi, troszkę są mniejsze, bo akurat samiec mu zdechł i nie wiedział, co z nimi zrobić, no to przygarnąłem kropki do siebie. Także u mnie sobie tutaj pływają i są szczęśliwe. W trzecim zbiorniczku pięćdziesiąt litrów, oczywiście tutaj mamy gupiki, odmiana żółto-czerwone. A czy będą żółto-czerwone, to się okaże, jak troszkę dorosną. Powoli gdzieś tam widać jakieś, jakieś barwy, ale są jeszcze dość małe. Jest ich tutaj dość dużo, ale no w tych kamyczkach i tak dalej, no ciężko ich tutaj troszkę zauważyć, ale postaram się Wam tutaj jakoś je uchwycić.
Każdy wie, że gupik to bardzo energiczna rybka i czasem ciężko zrobić bardzo ładne ujęcia. W czwartym zbiorniczku oczywiście mamy tutaj gupiki pomarańczowe. Tutaj mamy bardzo ładną roślinkę pływającą. Bardzo mi się ona podoba. Mam nadzieję, że będzie się ładnie rozrastać, bo chcę sobie ją poprzekładać również do innych zbiorniczków. A tutaj są te pomarańczki. Za chwilkę Wam pokażę rodziców. Jest ich tutaj koło dwudziestu paru sztuk. Także wszystko ładnie, pięknie się tutaj, pięknie się zaczynają tutaj wybarwiać. Już na niektórych można zobaczyć, że jakiś odrobinka jakiegoś pomarańczowego koloru się pojawia. Także powoli dużo dzieciaków przybywa. W kolejnym zbiorniczku pięćdziesiąt litrów. Oczywiście tutaj są dorosłe gupiki Snow White. Bardzo piękna odmiana, też również mi się podoba. Nie mieszam oczywiście tej odmiany z żadną inną odmianą gupika. U mnie są tylko oryginalne odmiany gupika, żadne po prostu krzyżówki. Wszystko żyje, nic nie zdechło, nie ma tutaj żadnych strat. W kolejnym zbiorniczku również pięćdziesiąt litrów. Oczywiście są tutaj maluszki po gupikach Snow White. Także już doczekałem się potomstwa. Na razie mamy tutaj potomstwo z dwóch samiczek. Także jeszcze kolejne dwie niedługo powinny urodzić również potomstwo. Więc troszkę tutaj nam się brygada powiększy. Ale miejsca mają na tyle, więc spokojnie się pomieszczą.
Taki maluszki Snow White to po prostu petarda. Na niektórych ładnie widać jakąś już delikatną biel. A takie bardziej przezroczyste, no to raczej będą samiczki. Jestem bardzo ciekaw, ile wyjdzie samiczek, ile samców. Ale to się okaże, jak troszkę podrosną jeszcze. W kolejnym zbiorniczku oczywiście też są gupiki. To jest oczywiście odmiana Cobra Blue. Tutaj no z przykrością jest tylko jedna samiczka, trzy samce. To wszystko, co udało mi się zdobyć. Także źródła pozwalają tylko na to, co można zdobyć. I więcej się nie da, ale spokojnie. Będzie młodzież, to coś tam ogarniemy, ale spróbujemy też i jakąś dorosłą samiczkę jeszcze zdobyć. Przynajmniej ze dwie albo i trzy. Tutaj też wszystko ładnie żyje. Nic nie opuściło zbiornika. Też u mnie ryby są jak, w jak najlepszym porządku. A tutaj obok w zbiorniczku pięćdziesiąt litrów oczywiście są tutaj maluszki po gupikach Cobra Blue. Jest ich tutaj masę, około dwudziestu pięciu albo i ponad. Także naprawdę cieszy oko, że po każdych parkach coś już jest. Że to po prostu te rybki zaczynają żyć. Dają życie kolejnym rybkom i tak dalej, i tak dalej. Też to jest bardzo ładna odmiana, ta kobra. Staram się tutaj mieć po prostu jakieś takie ładne odmiany, które chcę, które mi się podobają, nie po prostu byle co.
No bo taki, tak ma być i już. W kolejnym zbiorniczku mamy tutaj oczywiście gupiki pomarańczowe. Ja akurat na nie mówię pomarańczki. Także po nich mamy również młode. One były w czwartym zbiorniczku na samym początku filmu. Także dzieje się bardzo dużo. Także tutaj u mnie życie goni życie. No i tak ma być. Także tak wygląda dziewięć zbiorniczków. Tutaj oczywiście na dole w zbiorniku sto pięćdziesiąt litrów. Są oczywiście gupiki. Są tutaj różne odmiany. Powoli to wszystko segreguję. Co od kogoś gdzieś dostanę, czy wezmę, czy po prostu samo się tutaj gdzieś narodzi, więc jest tutaj troszkę takich. Tak samo mam dwie malutkie molinezje, które tak samo dostałem. Gdzieś pewnie tutaj pływają, ale są bardzo malutkie jeszcze. Dużo tutaj jest ładnych samczyków. O, tutaj na dole jest jedna molinezja. Dużo samczyków ładnych jest i spróbuję jakoś tam odseparować, żeby jakoś to gatunkowo było. Ale na razie jak człowiek nie ma czasu, no to muszą sobie pływać. W kolejnym zbiorniczku siedemdziesiąt pięć litrów mamy tutaj, można powiedzieć, takie pozostałości, gdzie gdzieś czegoś brakuje. Są tutaj dwa skalary, samce, do tego cztery młode skalary. Mamy tutaj jeszcze pielegniczkę jedną, Ramireza, no i dwa kiryski spiżowe. W kolejnym zbiorniczku oczywiście tutaj mamy molinezję, żaglopłetwę. Jest tutaj trzy samce i dwie samiczki.
Też bardzo piękna ryba. Na razie ten biały samiec tutaj pływa, bo tak naprawdę nie wiem, nie mam gdzie go dać. W kolejnym zbiorniczku siedemdziesiąt pięć litrów. Oczywiście tutaj jest aktywna para skalarów. Powiem Wam, że są bardzo groźne, jeśli ktoś włoży rękę. Od razu atakują. Także pilnują swojego terenu jak tylko się da. A w ostatnim zbiorniczku siedemdziesiąt pięć litrów. Oczywiście są tutaj młode po właśnie tych rodzicach, czyli po molinezji żaglopłetwej. Tak, w końcu się tutaj nam wykluło potomstwo. Są to rybki z dwóch samiczek, także jest ich tutaj sporo i naprawdę są różne kolory. Są i żółte, i żółta z jakimś tam małym odcieniem czarnego. Są przezroczyste, wiadomo, że to będzie się dopiero bardziej wybarwiać, ale na dzień dzisiejszy tak to wygląda. Także cieszy oko akwarystę, jeśli po prostu się dzieją takie rzeczy. Każda rybka daje życie i tak ma być. Troszkę tutaj z aranżacją każdego zbiorniczka pokombinowałem, żeby te rybki jakoś miały. Także na dzień dzisiejszy tak to wygląda. Jak to się ładnie rozrośnie, to myślę, że będą te zbiorniczki wyglądać bardzo elegancko. Wszystkie zbiorniki chodzą na kaskadach. Jeden tylko sto pięćdziesiąt chodzi na filtrze kubełkowym. Bardzo dobrze się to sprawuje. Nie potrzeba tutaj żadnych filtrów wewnętrznych. Naprawdę kaskady sobie bardzo w stu procentach radzą. Jeśli filmik się podobał, to oczywiście łapkę w górę, jakiś komentarzyk. Jeśli nie subskrybujesz kanału, zawsze możesz zrobić to teraz. Zapraszam do oglądania moich poprzednich materiałów, również są ciekawe. I zapraszam również na kolejne z życia rybek. Trzymajcie się. Na razie, cześć.